Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska w piątkowym odcinku Wojskowych Newsów. Zapraszam do materiału z informacjami ze świata zbrojeniówki. Dziś pogadamy m.in. o pierwszym locie polskiego AW149, który został wyprodukowany w Polsce. Będzie też o starcie produkcji radaru typu LTAMDS. Jest to niezwykle ważne wydarzenie, także dla nas, gdyż ma to być mózg systemu polskiej obrony powietrznej. Pojawił się także film z testów tureckiego BWP typu Tulpar-S, który potrafi pływać. Czy jest to realna konkurencja dla perły polskiej zbrojeniówki, a więc BWP Borsuk? Przekonamy się. A tymczasem rozpocznijmy wojskowe newsy. Polskie Leopardy dalej serwisowane w PGZ. Kilka dni temu podpisano umowę ramową między czwartą regionalną bazą logistyczną we Wrocławiu a PGZ w sprawie serwisowania czołgów typu Leopard 2. Będą się one odbywać w Bumar-Łabędy w Gliwicach oraz w Wojskowych Zakładach Motoryzacyjnych w Poznaniu. W ramach tego porozumienia ma się odbywać weryfikacja stanu technicznego każdego czołgu, przeglądy, a następnie niezbędne remonty. Do tych zadań będą podpisywane umowy wykonawcze. Mówimy widzowie o całkiem dużych pieniądzach, które zostaną w polskim przemyśle. Tylko w 2024 roku podpisano 130 umów tego typu za kwotę około 190 milionów złotych. Nowe porozumienie obowiązuje w latach 2025-2028. W polskim wojsku służy obecnie ponad 230 Leopardów. Jest to 105 egzemplarzy wersji A5 oraz 128 w wersji A4 i PL-M1. A4 są obecnie modernizowane do standardu właśnie PL-M1. Powinno to się zakończyć do 2027 roku. 14 Leopardów 2 A4 zostało przekazanych Ukrainie. Wszystkie Leopardy 2 otrzymaliśmy od Niemiec. Były one używane, a wersja PL-M1 to już modernizacja polskiego przemysłu wraz z niemieckim partnerem, a więc firmą Rheinmetall. W niedługim czasie powinniśmy poznać decyzję, co dalej z wersją A5. Czołgi w tej odmianie powstały w latach 90. i czas je gruntownie zmodernizować. Filipiny z kolejną baterią systemu BrahMos mają bicz na Chiny. Ostatnio w wojskowych newsach mówiłem wam o okrętach podwodnych, które chce nabyć ten wyspiarski kraj. A tu trzeba wam powiedzieć o kolejnym ważnym wydarzeniu, które znacznie wzmacnia potencjał wojskowy Filipin. Poinformowano bowiem o dostawie kolejnej baterii pocisków przeciwokrętowych typu PJ-10 BrahMos. Jest to efekt podpisanej umowy jeszcze w 2022 roku z indyjskim producentem na łącznie 3 baterie tego systemu za kwotę prawie 380 milionów dolarów. Jedna bateria zawiera 4 wyrzutnie, a w każdej znajdzie się po 3 pociski. Oprócz samych efektorów producent z Indii ma zadbać o dostawę niezbędnego sprzętu towarzyszącego, części zamiennych, jak i o pakiet szkoleniowy. Zakup tego systemu jest związany oczywiście ze wzrostem napięcia w regionie, głównie z powodu Chin, które roszczą sobie prawa do znacznego obszaru Morza Południowochińskiego, co znacznie ogranicza suwerenność na tych wodach innych państw, które oczywiście z tymi roszczeniami się nie zgadzają. Musicie też wiedzieć, że Filipiny prowadzą negocjacje w sprawie pozyskania dużo większej ilości BrahMosów, dokładnie kolejnych 6 baterii.
Bez wątpienia chińska marynarka wojenna musi się mieć na baczności w starciu z tego typu pociskami przeciwokrętowymi. Zostały one opracowane wraz z Rosją i bazują na tamtejszym rozwiązaniu P-800 Onyx. BrahMos może osiągnąć prędkość Mach 3 oraz przenosić głowicę o wadze około 300 kg. Zasięg jest dość mocno zróżnicowany, zależy m.in. od tego, skąd dany pocisk zostanie odpalony, bo można to zrobić zarówno z powietrza, lądu i morza. Natomiast możemy mówić o średniej odległości na poziomie około 300 km. BrahMos w końcowej fazie obniża wysokość lotu do około 10-15 metrów nad wodą, co znacznie utrudnia jego zestrzelenie. Indie już pracują nad kolejną generacją, która ma osiągać prędkość na poziomie aż Mach 8, czyli prawie 10 tysięcy km na godzinę i mieć zasięg około 600 km. Będziemy mieli do czynienia zatem z pociskami o napędzie hipersonicznym. Hiszpania przyjmuje pierwszy A330 MRTT do służby. Madryt poinformował o przyjęciu do służby pierwszego wielozadaniowego samolotu Airbus A330 MRTT, który jest znany przede wszystkim z roli powietrznego tankowca. Może zabrać na pokład nawet 111 ton paliwa. Niemniej to samolot uniwersalny, który może pełnić rolę także np. transportowca. Udźwig wynosi wtedy do 45 ton ładunku bądź 300 żołnierzy. Przy zainstalowaniu pakietu medycznego staje się wtedy powietrznym szpitalem z możliwością przetransportowania na pokładzie do 130 rannych bądź potrzebujących pomocy medycznej. Co ciekawe, ten hiszpański samolot nie jest stricte nowy. Madryt pozyskał 3 Airbusy A330 od linii lotniczych Iberia i zlecił ich przemianę na model MRTT w 2021 roku. Kosztowało to 675 milionów euro. Kolejne dwa przechodzą zmiany i w najbliższym czasie mają również zostać przyjęte do służby. Hiszpańskie Airbusy nie posiadają, przynajmniej na razie, sztywnego przewodu do tankowania. Za to zamontowano giętki przewód, za pomocą którego można zaopatrzyć w paliwo takie samoloty jak Dassault Rafale, Gripeny, a przede wszystkim Eurofightery, których używa Hiszpania. Natomiast technicznie istnieje możliwość zamontowania również sztywnego przewodu, a to o tyle ważne, że coraz więcej mówi się o tym, że Hiszpania może pozyskać także F-35. W obecnej atmosferze międzynarodowej to wydaje się już mniej prawdopodobne, natomiast nie ma co ukrywać, że na świecie nie ma alternatywy dla amerykańskiego samolotu piątej generacji w zakresie możliwości technicznych. Przynajmniej, nazwijmy to umownie, w świecie zachodnim. A330 MRTT to jedna z opcji na powietrzny tankowiec także dla naszych sił powietrznych, które potrzebują maszyny tej klasy. Patrząc na wymagania techniczne, m.in. te, które zakładają pozyskanie samolotu wielozadaniowego, który będzie można przekształcić także na transportowiec, to jedynym konkurentem dla tej konstrukcji jest amerykański KC-46A Pegasus. Natomiast produkt Boeinga trapią w dalszym ciągu problemy techniczne. Poza tym mamy teraz w Europie przekierowanie zakupów, plus z naszej strony chęć zacieśnienia relacji z Airbusem. Pozyskanie więc A330 MRTT wydaje się obecnie najbardziej prawdopodobne. Kupienie tej konstrukcji w liczbie dwóch egzemplarzy ogłosiła ostatnio Dania. Będą one przekazane na rzecz międzynarodowej inicjatywy wspólnego użytkowania tego samolotu w ramach MMF, w której skład wchodzą jeszcze Belgia, Czechy, Holandia, Luksemburg, Niemcy i Norwegia. Kraje te będą łącznie posiadać 12 maszyn tego typu.
Irlandia ze zgodą na zakup Javelinów. Irlandia dostała zgodę na zakup pocisków przeciwpancernych typu Javelin. Owa zgoda opiewa na maksymalnie 44 pociski wraz z niezbędnym wyposażeniem dodatkowym za nie więcej niż 46 milionów dolarów. Natomiast Dublin nie zwiększa swoich zdolności przeciwpancernych. To raczej uzupełnienie zapasów, gdyż w 2006 roku kraj ten odebrał partię 36 pocisków tego typu. Natomiast warto tu przypomnieć, że w planach zakupowych jest pozyskanie w najbliższym czasie nowych samolotów bojowych, radarów oraz pojazdów pancernych. Być może będą to francuskie konstrukcje stworzone w ramach programu Scorpion. Chodzi o pojazdy typu Serval, Jaguar oraz Gryfon. Na razie Dublin rozważa różne opcje. Zamówienie na wieżę dla łotewskich Ascodów 2. Przyspiesza proces pozyskiwania BWP ASCOD 2 przez Łotyszy. Producent General Dynamics European Land Systems złożył zamówienie na systemy wieżowe dla tej konstrukcji. Chodzi dokładnie o UT30 Mark II produkcji Elbit Systems. Wartość umowy to około 100 milionów dolarów i ma ona zostać zrealizowana do końca 2027 roku. Dotyczy ona 42 egzemplarzy. Mają zostać wyprodukowane w kooperacji z łotewskimi firmami, co z jednej strony pozwoli na transfer technologii, a zatem rozwój lokalnych firm, a później ułatwi także eksploatację UT-30. Produkt Elbit Systems jest wyposażony w armatę Bushmaster kalibru 30 m, a także pomocniczy karabin maszynowy kalibru 7,62 mm. Można ją także doposażyć opcjonalnie w przeciwpancerne pociski kierowane. W przypadku Łotwy będą to zapewne spajki. Poziom opancerzenia wieży w tej odmianie odpowiada poziomowi Stanag czwartego poziomu. Ryga zamówiła łącznie 42 pojazdy typu ASCOD 2 za prawie 380 milionów euro. Liczba nieduża, ale pamiętajcie, że mam do czynienia z malutką Łotwą, dla której taki zakup jest sporym obciążeniem finansowym. Niemniej w przyszłości może dojść do kupienia kolejnych konstrukcji tego typu wraz z pojazdami specjalistycznymi. ASCOD 2 będą uzupełnieniem dla kołowych transporterów opancerzonych Patrii 6x6, pozyskanych w ramach programu CAVS. Łotwa kupiła ponad 250 sztuk tych pojazdów z czasem dostaw do 2029 roku. Warto podkreślić, że zdecydowana większość z nich powstanie w lokalnie otwartej fabryce, co dla łotewskiego przemysłu było nie lada wydarzeniem. Tulpar-S, czyli turecki rywal Borsuka, pojawiło się nagranie, które pokazuje podczas testów nową odmianę bojowego wozu piechoty Tulpar, który przez niektórych widziany jest jako jedna z opcji dla ciężkiego polskiego PWP. Tym razem mamy jednak do czynienia z pomniejszoną jego wersją, a więc Tulparem S. Ta wersja ma możliwość, której jej większy brat nie posiada, a więc umiejętność pływania, podobnie jak polski BWP Borsuk. Tulpar-S jest jednak wyraźnie mniejszą konstrukcją. Ma on tylko około 570 cm długości, gdzie nasz Borsuk to już około 760. Turecki pojazd to waga około 17 ton, a Polska to już około 28. Tulpar jest też słabiej uzbrojony, gdyż jego głównym wyposażeniem jest wieża Bazok 25 MKT z armatą Bushmaster kalibru 25 mm.
Niemniej można ją przezbroić na większy kaliber. Do tego występuje maszynowy kalibru 7,62 mm. Przy naszym systemie wieżowym ZSW-30 to oczywiście się nie umywa. Natomiast trzeba oddać Tulparowi, że zabiera więcej żołnierzy na pokład. Cała załoga liczy 10 osób, z czego desant wynosi 8 żołnierzy. Nasz Borsuk może zabrać w desancie 6 żołnierzy. Nie znalazłem danych o opancerzeniu, ale patrząc na samą masę pojazdu, można spokojnie założyć, że poziom ochrony jest niższy niż w przypadku polskiego PWP. Prędkość maksymalna tureckiego PWP to około 70 km na godzinę, przy zasięgu wynoszącym co najmniej 500 km. Zatem Tulpar-S jest ciekawym uzupełnieniem portfolio producenta, natomiast w bezpośrednim pojedynku nasz BWP Borsuk wychodzi zdecydowanie lepiej, jako pojazd o większej sile ognia i lepszym opancerzeniu. Czy w związku z tym ma większe szanse na międzynarodowym rynku? Z pewnością tak, ale zupełnie innym tematem jest to, czy będziemy w stanie go skutecznie sprzedać innym krajom. LTAMDS gotów do produkcji seryjnej. Ważny dzień dla systemów obrony powietrznej Patriot, a więc także dla naszego kraju. Najnowszy radar do tego rozwiązania, czyli LTAMDS, dostał zgodę na produkcję seryjną. Na razie będzie można wytwarzać 8 radarów tego typu rocznie, ale docelowo będzie to 12 sztuk. Jak na program tej wagi został on ukończony wyjątkowo szybko, bo znacznie poniżej dekady, co jest typowym czasem realizacji takich projektów. Natomiast testy, gdzie sprawdzono możliwości radaru w różnych warunkach, kończyły się sukcesem, co zaowocowało pozytywną oceną US Army. Na razie zostało wyprodukowanych 6 takich radarów, które zostaną włączone do regularnej służby na bazie umowy podpisanej jeszcze w 2019 roku. Do końca roku ma zostać dostarczone jeszcze 2 egzemplarze. LTAMDS to zupełnie nowa jakość w porównaniu z poprzednikami. Przede wszystkim mamy tu możliwość obserwacji terenu w 360 stopniach, a nie jak to było wcześniej tylko w jednym 120-stopniowym sektorze. Możliwe to jest dzięki konstrukcji łączącej jedną, główną antenę oraz dwie mniejsze. Sam radar ma także większe możliwości w zakresie obserwacji równocześnie różnych obiektów, zatem nic mu nie umknie, w tym pociski balistyczne. W teorii zatem w połączeniu z najnowszymi efektorami PAC-3 MSE powinien stworzyć drużynę nie do przejścia dla systemów ataku powietrznego. Elementy tego radaru będą produkować także polskie firmy, m.in. PIT Radwar. To konsekwencja podpisanej umowy w ramach drugiej fazy Wisły. Nasze przedsiębiorstwa zostały włączone w łańcuch dostaw producenta, a więc firmy Raytheon. Polska jest pierwszym zagranicznym odbiorcą tej konstrukcji, dokładnie 12 egzemplarzy dla 8 baterii systemów Patriot. Staną się one podstawowym środkiem wykrywania wrogich obiektów i zostaną włączone do systemu IBCS, który zarządza polską obroną powietrzną. Ich dostawa powinna mieć miejsce w latach 2026-2029. Natomiast potencjał eksportowy tej konstrukcji, a zatem dodatkowe zamówienia także dla polskich firm, jest naprawdę duży. Według dostępnych informacji o LTAMDS, w tym m.in. jego możliwości, cenę czy czas dostaw, złożyło zapytania już kilkanaście krajów. Najprawdopodobniej większość z nich to dotychczasowi użytkownicy systemu Patriot. Pierwszy polski AW149 w powietrzu. W PZL Świdnik miała miejsce spora uroczystość. Mianowicie dokonano oblotu pierwszego AW149 wyprodukowanego w całości w Polsce. Co prawda maszyny tego typu służą już w naszym wojsku, ale wcześniejsze egzemplarze były produkowane we włoskich zakładach producenta, czyli Leonardo.
Niemniej podpisana w 2022 roku umowa za ponad 8 miliardów złotych na 32 śmigłowce tego typu zakładała przeniesienie całego procesu produkcji do zakładów PZL Świdnik. Do tego też można powiedzieć o polskim AW149. No i nie czepiajcie się, że PZL Świdnik nie jest w polskich rękach, więc weźcie to sformułowanie polskie AW149 w mały cudzysłów. Chodzi o wyprodukowanie na terenie Polski, widzowie, co i tak powinno cieszyć. Był to pierwszy oblot, a następne będą realizowane zgodnie z przewidzianym harmonogramem. Całość dostaw ma się zakończyć do końca 2029 roku. Oficjalnie linię montażową otwarto w zeszłym roku. Możliwości produkcyjne pozwalają wytworzyć do 10 tych wiropłatów rocznie, a zatem termin dostaw nie jest zagrożony, a w dodatku jest rezerwa na przyjęcie kolejnych zamówień, także od innych podmiotów. AW149 to śmigłowiec wielozadaniowy o maksymalnej masie startowej na poziomie około 8,5 ton. Maksymalna prędkość to nieco ponad 300 km na godzinę, a zasięg oscyluje w okolicach 950 km. Na pokład może zostać zabranych 19 osób. Za napęd odpowiadają dwa silniki General Electric CT7 2E1. Na mocy porozumień offsetowych w wyniku zakupu śmigłowców Apache będziemy mieli możliwość ich remontu czy serwisu. W polskim przypadku AW149 będą służyć m.in. jako śmigłowce wsparcia. W związku z tym będą uzbrojone np. w przeciwpancerne pociski typu Hellfire. Umowa na ich pozyskanie z myślą właśnie o AW149 została podpisana w 2023 roku i zakłada nabycie 800 sztuk. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Życzę Wam miłego piątku i do następnego odcinka. Hej!